Hej, witajcie. Dzisiaj taki mały eksperyment. E, Postanowiłem wpakować tu swoją facjatę. Zobaczymy, jak się przyjmie. E, Taki mały wstęp do bitwy, zanim zaczniemy omawiać e, okręt, to taki mały off-top. Będę tu kombinował. <laughs> Jak widzicie, mam green screen, mam w miarę ogarniającą kamerkę, ale nie mogę cały czas światło ustawić tak, żeby, żeby to działało. I chciałbym tak to troszkę bardziej już tu wpakować w te nagrania. Ci, co bywają na streamie, to już nie widzieli. Ci, co nie bywają, to was bardzo serdecznie zapraszam na te streamy. Jest fajnie, jest miło, atmosfera przede wszystkim, jest wesoło zawsze. No cóż, dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Czy wolicie nagrania z, czy bez, czy raczej macie to w nosie i po prostu chodzi o to, żeby był content na kanale. No i to tyle, jeśli chodzi o słowa wstępu. Dzisiaj Oczakow, czyli nowy radziecki okręt, chyba nawet premium, tak mi się wydaje z tego, co widziałem i tak się zanosi, że będzie to premka, nie będzie to w żadnym drzewku, wątpię, żeby to był okręt specjalny, będzie to typowa premka. No cóż, W G klasyfikuje go jako krążownik wsparcia i powiem wam, że w tym się sprawdza. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj dosyć słabą siłę ognia, <laughs> porównując to do innych oczywiście krążowników radzieckich. E, Dobra, nabijam się, a nie o to chodzi. E, Mamy tutaj osiem dział sto pięćdziesiąt dwa milimetry e, o dosyć słabym D P M, bo to jest tylko sześć i pół sekundy przeładowania. E, Bardzo fajny tor lotu pocisku, prędkość jest e, naprawdę fajna. E, sto pięćdziesiąt dwa milimetry, czyli to jest bitwa na I F H E. Pamiętajcie, że to są takie, jak nazwijmy to, pierwszymi wrażeniami, bo tam zaraz w komentarzach ktoś będzie pisał, że e, nie pokazałem kapitana, nie zrobiłem tego. Ja tylko przypominam, że to są takie pierwsze wrażenia, dopóki to jest work in progress, to nie ma sensu tego analizować dokładnie. Kapitan, omówienie tego wszystkiego pojawia się dopiero, gdy wychodzi recenzja. Zawsze staram się najnowsze, najnowsze okręty premium recenzować dla was i tam to wszystko jest omówione. To są takie, wiecie, gadanie, bo tak naprawdę może się wszystko zmienić, ale zazwyczaj, zazwyczaj, no zawsze ta podstawa okrętu, gameplay jakoś bardzo się nie różni, są to raczej takie niewielkie zmiany, ale zawsze warto to omówić. Mamy radar, radar dwunasto, nie przepraszam, dziesięciokilometrowy na dwadzieścia sekund, spot to dziewięć i jeden, czyli mamy te dziewięćset metrów zasięgu spota tego no, marginesu, czyli no, ale powiem wam szczerze, że tak jak na Czapajewie, Czapajew też ma dwanaście kilometrów radaru i też ma swój, swój taki margines, to, to są okręty, którymi nie gramy na tyle, żeby być blisko linii. No tutaj jest fajnie, bo mogę sobie wykorzystać wysepki, podpłynąć, zresztą sama ta mapa jakaś do jakichś mega dużych nie należy, sami wiecie. E, I jest, e, no trzeba grać raczej na daleko. E, to co tutaj jeśli chodzi o pancerz, to właśnie wam go pokazuję. Dziób i rufa dwadzieścia pięć milimetrów, oczywiście Cytadela jest dosyć wysoko i te cytadele tutaj wpadają, trzeba uważać, trzeba grać na maksymalnym zasięgu. Mamy piętnaście kilometrów zasięgu.
Jak dobrze pamiętam, zresztą no widzicie teraz na screenach, jak jest ulokowana, albo, jak, albo już widzieliście, jak jest ulokowana cytadela, jak wygląda pas pancerny, no nie jest tutaj za wiele tego, tego opancerzenia. Zresztą no tutaj spód to wygląda praktycznie zdjęty jak ze Smolenia. Działa są, sami widzicie, nawet celne, szybko latają te pociski, parabola jest nawet przyjemna, jest fajnie. Mamy dopałkę oczywiście do peloty, która ma standardowo trzysta do pięćdziesięciu, czyli jest średnia. To według mnie osobiście, zresztą już nieraz powtarzałem, że te dopałki są, no można powiedzieć, dobra, niech se będą, ale raczej jakoś tak bardzo się nie przydają. Jest hydro pięć kilometrów na trzy i pół, czyli pięć kilometrów okręty, trzy i pół kilometra zasięgu spotowania torped, jest ok. Torpedy to jest dziesięć kilometrów, tutaj są torpedy pięćdziesiąt cztery węzły, jakichś wielkich obrażeń nie zadają i są to raczej takie torpedy rzucane na odstraszenie, bo tak jak wspominałem, pamiętajcie, gramy tym albo za kontrolowaną wysepką, albo za, albo gdzieś tam na daleko. Dlatego, dlatego on się fajnie sprawdza właśnie w dywizjonach, jak tutaj gramy. Mam Czapajewa, mam Graf Zeppelina w dywizjonie, jakby coś to będzie mi świecił, ja będę się mógł schować i, i będzie można się gdzieś tam przykitrać za wyspą, zrobić swoje obrażenie i być zadowolonym, że się wygrało, zrobiło tam jakieś hajsy, zarobiło i jest przyjemnie. Ale jeżeli jesteśmy sami, to okręt jest naprawdę bardzo trudny. Miałem bitwy, gdzie zrobiłem dwadzieścia tysięcy, yy, tak, bo, bo dostałem dewastę, yy, gdzie, no wiadomo, rzuty na dziesiątki trzeba grać bardzo ostrożnie, bo jak nam taka Montana, Yamato, już nie będę mówił, yy, na nas, yy, no to zrobi nas po prostu siekę. Yy, właśnie, torped jest pięć, yy, po jednej wyrzutni na burtę. trzydzieści tysięcy H P plus ten pancerz, bo właśnie o H P nic nie powiedziałem, no jest problemem, bo naprawdę bardzo ciężko jest wytrzymać, na przykład z takim Bismarckiem konfrontacja. Jeżeli Bismarck byłby ogarnięty, to co prawda tutaj tą konfrontację lekko zaspoileruję, wygram z nim, bo uda mi się go tam nawet trochę pomijać, ale jeżeli byłby ogarnięty przy obecnym buffie na Bismarcku, to byłby w stanie mi zrobić mi naprawdę sporo obrażenia i to bez jakichś takich wielkich tych, no, lecą jego apeki, obecnie Bismarck naprawdę potrafi mocno przyfasolić po tym buffie do celności. Leci na szczęście, no na szczęście i nieszczęście, widzieliście jak te pociski poleciały, a i tak zabrałem dwie cytadele, albo cytadele i trochę obrażeń. Mam, na pewno była cytadela, bo mam uszkodzony, yy, uszkodzony silnik w tym momencie. Yy, spada mi oczywiście tutaj, chyba nie gram na last standzie, chociaż może, to chyba nawet miałem last standa założonego, czyli dzięki temu jeszcze płynę. Yy, jeszcze w miarę płynę, oczywiście efektywność silnika yy, spadła. Będę się starał tutaj raczej zniknąć, chociaż udało mi się znowu podpałę wrzucić. Tu małe przypomnienie, gram z I F H E. Podpała nawet jest całkiem przyjemna, coś na stoku wychodzi chyba dziewięć, jakoś tak, procent, nie pamiętam dokładnie, ja nie chcę was oczywiście okłamywać, nie jestem, no można powiedzieć, w procencie podpały przygotowany, ale nawet z I F H E całkiem przyjemnie tutaj te, te podpały wpadają.
Udało się zniknąć ze spota, Bismarck mnie już nie, nie widzi, no nie mogłem ryzykować, przy siedmiu dziewięćset on w tej chwili mógłbym mnie ściągnąć bez jakiegoś większego problemu. Bismarck się fajczy, obrażenia mi tam sobie idą, silnik się naprawił, wracamy do swojej wyjściowej prędkości. Małe przypomnienie jeszcze, pamiętajcie, że trwa jeszcze dzisiaj do końca dnia, czyli do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć trwa konkurs na y, trochę twórczości, tym razem do wygrania jest bleroczek i cyceboksy. Info dam oczywiście w komentarzu, podepnę pod tym. Pamiętajcie, że to trwa tylko dzisiaj do końca dnia, także trzeba się, trzeba się spiąć. Jest tam już bardzo kilka ciekawych propozycji, ale wiem, że są osoby, które naprawdę potrafią, bo czasami na streamie, jak robimy sobie szybki kącik takiego wierszykowania, to lecą takie fajne wiersze, że naprawdę no, jestem godzien podziwu i szacunku dla was wszystkich. Naprawdę macie wiele talentów. Bismarck idzie na dno, spalony, Bismarck na moje konto, mamy osiemdziesiąt trzy tysiące. Bitwa ta nie będzie jakaś mega, będzie tu od razu, to znowu lekko zaspoileruję, troszkę powyżej stu tysięcy zrobione, ale to jak wspominam, to są materiały poglądowe. Mam już przygotowane wszystko, w końcu w sobotę lub w piątek, nie pamiętam jeszcze, nie pamiętam, nie, nie pamiętam, nie wiem dokładnie jeszcze kiedy, ale będzie wchodził materiał o niemieckich krążownikach, ten, który był zapowiedziany. Ostatnio były japońskie krążowniki, tak, teraz będą yy, niemieckie. Zapraszam jak najbardziej, pewnie po niemieckich weźmiemy sobie jakieś pancerniki, później znowu dedeki, będziemy tak mieszać. Chcę to nadgonić jak najszybciej, bo bardzo dużo początkujących graczy sobie ceni te materiały i, i są, jest to dla nich dosyć spore kompendium wiedzy, jak naj, a jak wszyscy wiemy, zależy nam na tym, żeby jak najwięcej było graczy ogarniających, wiedzą, wie, którzy wiedzą, jak grać swoją klasą. Gdzieś tam przede mną jest ten hiper. Tak naprawdę w tym momencie mógłbym skończyć tą bitwę, bo tutaj będzie ganianie za tym hiperem, trochę obijanie go. Jak zresztą widzicie, że tamta flanka już jest po prostu rozwalona, ale ja się będę chciał pobawić troszkę A P kami, dlatego je zostawię, bo to są krążowniki, na których też warto ich używać. Te A P ki się przydają. Poleciała salwa w hipera, niestety z tego co pamiętam to chyba nawet jej nie będzie widać oczywiście, bo hiper zniknął. Niestety w zasięgu radaru go nie mam, była penetracja, trzy, trzy rykoszety. Z torped niestety nie udało się nic trafić. Mam też przygotowaną bitwę na Tallinie, który jest drzewkową ósemką. To będzie ósemka, która odchodzi od, od Szczorsa. Na Szczorsie sobie wbijajcie. Jest jeszcze jedna informacja potwierdzona już na forum, bo na pewno pewnie ktoś znowu będzie pytał w komentarzach, jak to będzie z Moskwą. Moskwa zostaje u nas w porcie, tak jak ją mieliśmy, mieliśmy, ale na forum już jest napisane przez jednego z community, tego starszego community managera, że tego Newskiego, Aleksandra Newskiego będzie trzeba nabijać na nowo. Czyli jeżeli macie, robicie Moskwę, to nie sprzedawajcie Donskoja, tylko dalej nabijajcie na nim expy, bo Newskiego trzeba będzie zrobić. Trzeba będzie go wybadać, to jest całkowicie nowy okręt. W sumie nawet to jakoś tam w miarę wytłumaczyli.
Ale dobra, przechodzimy z powrotem, zobaczcie ładnie tutaj apeki w hipera. Ja starałem się zagrać naprawdę bardzo delikatnie, żeby tylko, żeby tylko nie, na szczęście ten hiper strzela dosyć słabo, bo tak naprawdę już byłoby po mnie. Nawet wystarczyłoby, on ładuje do mnie z H E-ków, jak widzieliście, puściłem R-kę, ale pozwoliłem sobie na to, bo yy, uff, ale fart, bo tam był jeden pożar, że byłoby po mnie. Gdyby miał apeki, to myślę, że w pierwszej, maksymalnie drugiej, drugiej salwie byłoby już po mnie. No cóż, bitwa się już powoli kończy, przejdziemy sobie do podsumowania. Tak jak wspominałem, stówka zrobiona, przyjemna bitwa, taka średnia, maksymalnie z tego co pamiętam, to miałem coś około stu czterdziestu tysięcy, ale to była naprawdę nudna bitwa. Ta może też może nie była jakaś mega porywująca, ale bardziej chodziło o test mojej facjaty. <laughs> tysiąc siedemset podstawowego expa, pierwszy, pierwsze miejsce, trzy fragi zrobione, tam stuwa na koncie, ten, a nie, to nie ten prince, sorry. Gdzie jest ten, ten hiper? No dobra, na środku może być. Jeśli chodzi o rozkład obrażeń, czterdzieści dziewięć tysięcy z odłamkowo burzących, szesnaście tysięcy z pepeków. Naprawdę warto ich używać. trzydzieści cztery tysiące z pożarów, tam pół miliona wytankowane. Z tego co pamiętam, jak dobrze pamiętam, to maksymalnie miałem coś około dwóch milionów, ale to wtedy takie było kręcenie, kombinowanie, że ojej, bo kręci nawet, nawet przyjemnie ten okręt. Na trzysta, trzysta dwanaście tysięcy, trzysta osiemnaście tysięcy. Czytaj, Druvik, co, co ten. E, zarobione, no tutaj bez żadnych, bez żadnych bajerów, no i głównie widzieliście, bite były tam dwa, trzy okręty, także dlatego hajsy są dosyć mierne, chociaż, e, chociaż na trzy okręty obite, to pieniądze są nawet, nawet przyjemne, jeśli chodzi o zarobek. E, no cóż, dziękuję pięknie za obejrzenie, e, dajcie znać, co myślicie, e, ruskie O P i w ogóle. <laughs> No cóż, jak zawsze zapraszam na inne materiały i do usłyszenia. Hejo, pa pa.